Dzień dobry, witam serdecznie najmłodszych widzów, szanowną młodzież i wszystkich Państwa na czytaniu na dywanie. Ja nazywam się Elżbieta Kłosińska, jestem aktorką, solistką, śpiewaczką Teatru Muzycznego Capitol i mam wielką przyjemność zaprosić dziś do wysłuchania fragmentu książki Strażnik Klejnotu autorstwa pani Katarzyny Rygiel, wydawnictwa Dwukropek. A te piękne ilustracje, okładka książki z przodu, z tyłu, są autorstwa pana Przemysława Szukaja. Drodzy Państwo, szanowni młodzi widzowie, celem zachęcenia do sięgnięcia po tą lekturę przeczytam fragment opisu z tylnej okładki książki. Ula i Felek to współcześni nastolatkowie, których naprawdę wiele różni. Ona bez trudu nawiązuje przyjaźnie, on z kolei uchodzi za dziwaka, bo lubi się uczyć. Chociaż Ula i Feliks się nie cierpią, muszą razem napisać pracę z języka polskiego. Spotykają się w czasie Nocy Muzeów w Muzeum Chopina i tam zaczyna się ich prawdziwa przygoda. Przenoszą się w czasie. Okazuje się, że przetrwanie w Warszawie sprzed stuleci nie jest wcale takie proste. Po pierwszym szoku Ula i Felek próbują odgadnąć, kto wysłał ich w tę podróż do przeszłości. Zanim to odkryją, przyjdzie im zmierzyć się z tajemniczymi Piotrusiem, będą gośćmi króla Zygmunta trzeciego Wazy, porozmawiają z Fryderykiem Chopinem, z Julianem Różyckim, przejdą się po słynnym bazarze i przeżyją dramatyczne chwile z Chrisem, fotografem Powstania Warszawskiego. A zatem proszę, zasiądźcie wygodnie i zapraszam do wysłuchania. Tak wygląda książka Strażnik Klejnotu. Rozdział pierwszy. Zadanie. Felek był kosmitą. Nie naprawdę i nie przez cały czas. I nie z powodu wyglądu. Nie miał jajowatej głowy, wielkich ciemnych oczu, niby nosa i nieobecnego podbródka. Był raczej zwykłym dwunastolatkiem, ani wysokim, ani niskim. Z gęstą blond czupryną i odrobinę, ach, te zęby, nierównym uśmiechem. Mimo to w szkole był kosmitą. Tak wołali na niego rówieśnicy. Po pierwsze dlatego, że nazywał się Przybysz, jak przybysz z obcej planety. Po drugie z tego powodu, że był inny. Dużo czytał i wszystko go interesowało. Dobrze się uczył. Co nie było trudne, bo wielu rzeczy dowiadywał się przy okazji z książek albo z netu, do którego zaglądał w poszukiwaniu konkretnych informacji.
Cokolwiek robił, robił w jakimś celu. Nie lubił tracić czasu. Był kosmitą. Rówieśnicy go nie rozumieli. W dodatku, jakby tego było mało, imię też miał nie z tej ziemi, a już na pewno nie z tej epoki. Felix. Szczerze go nie znosił i nie mógł zrozumieć, co podkusiło rodziców, że je dla niego wybrali. Na nic się nie zdały ich wyjaśnienia, że łacińskie Felix można tłumaczyć jako szczęściarz. Felek nie był szczęściarzem, przeciwnie, od dłuższego czasu czuł się jak ofiara losu i był przekonany, że to dziwne imię przynosi mu pecha. Zaczęło się dawno, dawno temu, jeszcze w pierwszej klasie. Chyba wtedy, gdy wymyślone przez niego F się nie przyjęło. Miało być miłą odmianą po Felku nadużywanym w domu i Feliksie wybieranym przez nauczycieli, brzmiącym dorośle i oficjalnie. Po prostu F. Krótkie i lekkie. Własne. Chciał przekonać do niego nowych kolegów, którzy z czasem stali się nie kolegami, ale mu się nie udało. Mamie i tacie też się nie spodobało, tylko tego brakowało, żeby i oni zaczęli nazywać go kosmitą. Na szczęście, szczęście myślałby kto, nie mieli pojęcia o felkowych kłopotach, które w szóstej klasie właśnie nie były już kłopotami, ale codziennością. Dość przygnębiającą i ponurą. No ale w końcu do wszystkiego można się przyzwyczaić, jeśli nie ma się wyjścia, prawda? Nawet do bycia kosmitą. Tego dnia, podobnie jak we wszystkie inne dni, wydarzenia następowały po sobie zgodnie z napisanym scenariuszem, który Felek znał na pamięć. Rano w niezłym nastroju wszedł do szkoły i ruszył prosto do szatni. Naprawdę można mieć niezły nastrój mimo przeczucia, że już w południe nie będzie po nim ani śladu. I mimo głupiego imienia. A to z tej przyczyny, że na pewne rzeczy, zwłaszcza te, które wciąż się zdarzają, można się przygotować. I Felek był przygotowany. Mniej więcej wiedział, czego się spodziewać, co nie znaczy, że nie cierpła mu skóra, kiedy o tym pomyślał. Do tego jednak też przywykł, że było to uczucie bardzo nieprzyjemne. Starał się za dużo nie myśleć. W szatni minął boksy innych klas, dotarł do swojego i jak co rano długo szukał worka z butami na zmianę, który powinien wisieć na wieszaku tam, gdzie wczoraj go zostawił. Problem polegał na tym, że nigdy nie wisiał. Ula szła do szkoły lekkim krokiem. Wszystko ją cieszyło. Ciepło majowego poranka, świeża zieleń liści, dźwięki płynące z ulubionych słuchawek w kolorze brudnego różu. Bliski już koniec roku szkolnego.
Nie mogła się doczekać chwili, kiedy rzuci plecak w kąt. Nareszcie wolna! Będzie spać do południa i robić tylko to, na co ma ochotę. I może dzięki słuchawkom na uszach rzadziej będzie słyszeć, jak rodzice mówią, że ogłuchnie, jak będzie je nosić tyle czasu. Niech sobie mówią, co chcą. Ona i tak zrobi po swojemu. W końcu oboje pracują i całymi dniami nie ma ich w domu. Wakacje raczej to się nie zmieni. Zaczął się kolejny utwór. Ula poprawiła słuchawki, żeby lepiej przylegały do głowy i przyspieszyła. Z daleka dostrzegała budynek szkolny, widoczny między drzewami, rozległy, dwupiętrowy, jasnobeżowy, w ciemniejsze brązowe kwadraty. Miał dobrze ponad trzydzieści lat i był tylko trochę młodszy od taty Uli, który też się tu uczył. Przed wejściem do szkoły rozejrzała się, ale nigdzie nie dostrzegła kosmity. Szybko przemierzała hol i wbiegła do szatni. Zdarła z wieszaka worek Feliksa i wytrząsnęła buty na podłogę. Kosmitka codziennie wkurzała się o te buty. Na pewno, chociaż wcale nie było tego po nim widać. Ale żeby choć raz zachował się inaczej niż zwykle, zrobił coś, cokolwiek. Wstał wcześniej, żeby, je przesz- żeby jej przeszkodzić, nawrzeszczał na nią albo chociaż zrobił jakiś głupi dowcip. Złośliwość za złośliwość? Ale nie! On ani B, ani me. A przecież wiedział, że to ona. Przyłapał ją na gorącym uczynku, żeby choć wtedy zachował się po ludzku, a nie jak kosmita z tą swoją kosmiczną cierpliwością i obojętną miną. Obojętną na pokaz. Ula nie wierzyła, że można znosić zniewagi z takim spokojem. Tylko na nią spojrzał. Psuł całą zabawę, a może jego nie dało się wyprowadzić z równowagi? E, tam każdego się da. Trzeba tylko znaleźć sposób. Właśnie dlatego to robiła, żeby zobaczyć, jak on się wścieka. Czy była złośliwa? Bardziej ciekawa, czy uda jej się osiągnąć cel. To był eksperyment, tylko eksperyment, a kosmita był królikiem doświadczalnym. Bardzo wytrwałym królikiem. Wczoraj znowu udało mu się rozsupłać sznurówki. Gdyby była na jego miejscu, już dawno zaczęłaby nosić buty na zmianę w plecaku. Za nic nie zostawiłaby ich na noc w szkole, żeby rano taka Ulka jak ona nie mogła? Nieważne. Kosmicie takie rozwiązanie nawet nie przyszło do głowy. Oznaczałoby ucieczkę, a on nigdy nie uciekał. On się tylko przyglądał, czekał. Na co? Na ciąg dalszy?
Przez niego ona też czuła się jak królik. Jakby testował, kiedy jej się znudzi. Kiedy im się znudzi, bo w końcu nie była sama. Wszyscy byli przeciwko niemu, to on był sam, a zachowywał się tak, jakby nic, nic go to nie obchodziło. No jak tak można? Jak? Wrzuciła lewą tenisówkę do boksu drugiej A, prawą do boksu ósmej D, a worek ukryła w boksie pierwszej C. Już ciepło, zimno. Niech sobie szuka. Kosmita jeden obcy dziwoląg. Feliks metodycznie i z dużą wprawą przetrząsnął wszystkie boksy, których było tyle samo co klas. Czterdzieści osiem. Spokojnie, powtarzał sobie w duchu, chociaż złość kipiała w nim jak mleko pozostawione na kuchni przez zapomnienie. Spokojnie, to, to tylko durny żart, powtarzający się do znudzenia, irytujący. Tak samo jak żartowniś, a w zasadzie żartownisia, której Felek zawdzięczał codzienne poszukiwania, która z uporem rzucała jego tenisówki raz tu, raz tam, wyciągała z nich sznurowadła i ćwiczyła na nich robienie węzłów, a pusty worek zawiązywała na klamce tak mocno, że nie można go było zdjąć. I gdy rozległ się dzwonek na pierwszą lekcję, worek można było tylko zostawić, żeby sobie wisiał do końca świata albo lekcji i w butach bez sznurowadeł poczłapać, bo przecież nie pobiec na drugie piętro i oczywiście się spóźnić. Chętnie rzuciłby w najdowcipniejszą z niekoleżanek rozsznurowanym butem mocno, żeby poczuła może wtedy, uszłaby z niego cała wściekłość, która zebrała się przez lata. Marzył o tym co rano. Widział siebie z tenisówką w ręce, brał potężny zamach i słyszał okrzyk bólu, ale potem patrzył na Ulkę, która uśmiechała się drwiąca i nie robił nic. Nie bił dziewczyn, nawet tych najwredniejszych. To była kwestia zasad. Poza tym, jakby to wyglądało? Ulka Nawój. Nie znosił jej, nie cierpiał. Na myśl o niej zaciskał zęby, aż bolały go szczęki. W czasie lekcji z trudem znosił jej obecność, bo siedziała tuż przed nim. Na przerwach jej unikał, by nie prowokować kolejnych żartów, z których śmiała się cała klasa, bo w przeciwieństwie do niego Ulka Nawój, ciemnowłosa, chuda Ulka, która niczym się nie wyróżniała, może poza słuchawkami przyklejonymi do głowy, nie narzekała na brak przyjaciół. Zawsze otaczały ją koleżanki. Z chłopakami też się dogadywała i gdyby Felek nagle się zawiązał, I obmyślił, jak zemścić się za te wszystkie zniewagi, upokorzenia, gdyby zrobił coś super nieprzyjemnego albo bardzo, bardzo przykrego, oni na pewno stanęliby po jej stronie, mimo że była złośliwa, podła i głupia. Nie, głupia jednak nie. Uczyła się nie najgorzej, a z matmy była lepsza nawet od Felka. I może wcale nie była zła, choć właśnie tak o niej myślał, tylko czegoś jej brakowało. Wyczucia? Wyobraźni? Może po prostu serca. Moi drodzy, i pozwólcie, że w tym właśnie momencie przerwę. Oczywiście przerwałam, dodam na stronie ósmej, a tych stron jest czterysta pięćdziesiąt pięć i ta lektura i opowieść i przygody bohaterów dopiero się zaczynają. Zatem bardzo serdecznie, bardzo serdecznie zachęcam Was i zapraszam do przeczytania tej książeczki. Mam nadzieję, że choć troszkę Was zaciekawiłam i w ogóle zapraszam Was do czytania książek, byście czytali i marzyli i tworzyli swój piękny świat bohaterów opisanych. I oczywiście życzę Wam wspaniałych stopni w szkole i bardzo gorąco zapraszam do Teatru Muzycznego Capitol. Dziękuję ślicznie, Elżbieta Kłosińska.